Odkryj, jak efektywnie zarządzać swoją szkołą z platformą eduSky. Chcesz efektywnie zarządzać swoją szkołą? Zobacz, jak może Ci w tym pomóc platforma eduSky. eduSky to platforma informatyczna do kompleksowego zarządzania szkołą, dzięki której zautomatyzujesz wszystkie kluczowe procesy w swojej szkole. W eduSky możesz prowadzić zapisy, tworzyć grafik zajęć, udostępniać e-dziennik, podpisywać umowy online ze swoimi klientami czy monitorować wpłaty, a wszystko ujęte jest w nowoczesnym i intuicyjnym interfejsie. Twoje dane dotyczące szkoły są przejrzyste dzięki raportom eduSky, gdzie możesz zestawić najważniejsze informacje o rozliczeniach, umowach czy statystykach grup. Poświęcasz dużo czasu na komunikację ze swoimi klientami? eduSky to rozwiązanie, które pozwoli Ci zautomatyzować również proces komunikacji dzięki automatycznym powiadomieniom, możliwościom masowej wysyłki wiadomości e-mail, S M S za pomocą bramki S M S lub własnego urządzenia czy komunikatora chat. A jeśli Twoi klienci potrzebują informacji odnośnie zajęć czy rozliczeń, mogą szybko odnaleźć pożądane informacje na swoim koncie w eduSky, na komputerze i w aplikacji mobilnej. Niezależnie od tego, czy uczysz pięćdziesięciu czy pięciuset kursantów, eduSky pomoże Ci w codziennych pracach administracyjnych, dzięki czemu zyskasz czas na to, co dla Ciebie naprawdę istotne. Wejdź na stronę edusky kropka p l i przetestuj rozwiązanie za darmo już dziś.